Dzień dobry wszystkim. Dziś trudny temat wpadek z zakupami na aukcjach internetowych. Zajmę się historią trzech zegarków, które na razie tutaj są widoczne, odrobinę wyblurowane, ale za chwilę zaczniemy od pierwszego.
Jeszcze krótko o kanale i o mnie. Ja nie jestem profesjonalistą. Naprawa zegarków i kolekcjonowanie to jest moje hobby, także czasami popełniam błędy. Ostatnio trochę zupgrade'owałem swoje stanowisko serwisowe.
Taką historycznie pierwszą moją wtopą to był zegarek kupiony na niemieckim eBayu, zegarek od szanowanego sprzedawcy, no ale prawdopodobnie sprzedawca ten niezbyt dokładnie ten zegarek sprawdził. Jest to zegarek I W C Schaffhausen z chronografem. Jak widzicie, to jest dość nietypowy zegarek, gdyż wskazówka sekundnika przeskakuje co sekundę, czyli jest to zegarek niemechaniczny, czyli kwarcowy. Dlatego nietypowy, bo raczej na tym kanale takie się nie pojawiają. Ale nie do końca to jest prawda, gdyż ten zegarek, a w zasadzie mechanizm tego zegarka, to jest bardzo specyficzna konstrukcja. Mecha-quartz, czyli konstrukcja, w którym moduł chronografu jest mechaniczny. Oczywiście taka konstrukcja wydawała mi się bardzo ciekawym okazem do mojej kolekcji. Cena była atrakcyjna, no udało mi się go wylicytować, miał być w stu procentach sprawny, czyli było napisane, że chronograf jest sprawny, że wskazania czasu, wszystko jest sprawne. No i co się okazało? Po naciśnięciu przycisku startu chronografu nic się nie stało. No, chronograf po prostu całkowicie nie działał. Oprócz tego jeszcze nie dało się ustawić datownika w tym zegarku. Jak widzicie, teraz ten stoper działa. On porusza się trochę inaczej niż wskazówka sekundnika od wskazań godziny. Dlatego porusza się inaczej, gdyż producent mechanizmu, który jest zastosowany w tym zegarku, postanowił trochę inaczej wykonać dzielnik i układ scalony, który steruje silniczkiem przesuwającym przekładnię chodu tutaj. I mniej więcej tak, cztery razy na sekundę ten silniczek od chronografu jest poruszany. Producentem tego mechanizmu jest Jaeger-LeCoultre, no i I W C w swoich konstrukcjach wykorzystał właśnie ten mechanizm. Natomiast No jak go dostałem, no to ten chronograf nie działał. Na, nakręciłem o tym osobny film, ale tutaj problemem było to nie sama naprawa. Chociaż sam ten chronograf jest dość skomplikowany, posiada dwieście trzydzieści elementów bodajże. Natomiast problemem było pozyskanie części. Ja mniej więcej rok czasu czekałem na odpowiednią część i w międzyczasie nawet uszkodzony element próbowałem dorobić i udało mi się to. Wykonałem cewkę elektromagnetyczną, gdyż ten element był uszkodzony, przewijając cewkę z jakiegoś zegarka kwarcowego do formatu, który pasuje do tego mechanizmu, czyli wyjąłem starą cewkę i na nią przewinąłem nowe zwoje. Natomiast no, ten zegarek na bank nie działał, gdy do mnie dotarł i wcześniej też na pewno nie działał u sprzedawcy, dlatego że brakowało łącznika pomiędzy cewką a płytką scaloną, która sterowała tą cewką. W związku z tym nie ma możliwości, że popsuł się w czasie po drodze. Po prostu fizycznie nie było połączenia pomiędzy tą zepsutą cewką a płytą mechanizmu. Po roku udało mi się kupić tą cewkę, natomiast sama cewka też dotarła do mnie już uszkodzona. No, kosztowała sporo, chyba ponad tysiąc złotych. Natomiast tą cewkę nową, ale uszkodzoną z eBaya udało mi się naprawić płynnym srebrem. Było widać, gdzie brakuje tego połączenia pod lupą i gdzieś na jakimś blogu czytałem, że ktoś też miał taki problem, że udało mu się pozyskać cewkę, ale ta cewka no, nie działała. Oryginalne cewki były zalakierowane, czyli te zwoje nie były widoczne. Natomiast te, które co pewien czas pojawiają się, one, to, one są chyba po prostu już przewinięte przez kogoś. Natomiast po naprawie, to było pewnie trochę ponad rok temu, ten zegarek już działa bardzo sprawnie. Natomiast mówiąc szczerze, nie wiem, czy którykolwiek z zegarmistrzów podjąłby się takiej naprawy, bo po prostu części są niedostępne. Myślę, że kontakt z I W C no, może mógł być możliwy, natomiast cena pewnie przewyższałaby wielokrotnie wartość zakupu takiego serwisu w I W C, o ile w ogóle jeszcze serwisują ten mechanizm, no gdyż jest to dość, dość jednak leciwa już konstrukcja, bo ten mechanizm Jaeger-LeCoultre zaczął produkować pod koniec lat osiemdziesiątych. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych ten mechanizm był stosowany. Natomiast no, w tej chwili już od dawna nie jest, od ponad dwudziestu lat. W związku z tym być może to dałoby się zrobić, natomiast wiecie, no cena by była zaporowa, pewnie sam serwis to jest takie minimum tysiąc euro plus części. W związku z tym sporo. Od tej ceny, która na aukcji była jako cena za zegarek sprawny. To jest pierwszy z zegarków. Kolejny z zegarków chronologicznie Także z aukcji, także z eBaya, ale ten przyjechał do mnie z U S A. Też miał być sprawny, chyba tam było napisane, że warto by było zrobić przegląd, natomiast był to zegarek zupełnie sprawny. Nie do końca tak było, gdyż parametry jego chodu były całkowicie poza skalą, jeżeli chodzi o dokładność chodu, amplitudę balansu, która była bardzo minimalna w okolicach tam stu trzydziestu albo stu czterdziestu. Błąd balansu, czyli jeden z ważniejszych parametrów chodu, który no, mówi o, o tym, jak dokładnie może ten zegarek chodzić, wynosił, na jednym z filmów mówiłem, ile to było, nie chcę teraz skłamać, ale to na, na pewno było sporo poza skalą. Ale oczywiście no, tam w opisie była informacja o tym, że warto zrobić serwis. Natomiast w momencie, kiedy ja wykonałem ten serwis samodzielnie, przy okazji zdobywając co najmniej jeden niepochlebny komentarz, że metalową pensetą dotykałem tego mechanizmu, co było słusznym, negatywnym komentarzem. No ale abstrahując od tych moich błędów, no to sam serwis odkrył, że jeszcze w tym zegarku, podobnie zresztą jak w pierwszym, brakuje fizycznie części, która jest niezbędna do tego, żeby można było powiedzieć, że on jest w pełni sprawny. Otóż brakowało koła datownika, które pozwalało na to, że po prostu data działa, czyli data przeskakuje. Ja zanim pozyskałem właściwe koło, no to troszkę się naszukałem. Ono nie było dostępne w serwisach takich popularnych właśnie typu eBay, czyli u największego dostawcy części, nie tylko do samochodów, ale też do zegarków. Znalazłem to na jakimś tam profesjonalnym portalu z częściami do zegarków klasy premium z Hiszpanii. W Hiszpanii chyba ten, ten sklep się mieści. I dość szybko dostałem tą część, nawet nie tak ekstremalnie drogą, bo zapłaciłem około sto euro za takie koło datownika. Natomiast no tu popełniłem błąd taki, że nie do tego modelu mechanizmu Girard-Perregaux zamówiłem to koło. Ono pasowało, też jest o tym film, natomiast ta data nie przeskakiwała. Rozmiarem pasowało, ale brakowało pewnego elementu, który pozwalał na to, że to koło było dopasowane do tarczy datownika, to znaczy znajdowało się w tej samej płaszczyźnie. Co ciekawe, jak testowałem i przyciskałem patyczkiem drewnianym to koło, żeby sprawdzić, czy będzie działało, no to wtedy, <laughs> to wtedy działało, ale złożone nie działało i musiałem zamówić jeszcze raz to koło, no i tym razem się udało. I teraz możemy popatrzeć na obecne parametry chodu tego zegarka. Od serwisu minęło, moment, jest czerwiec, czyli dziewięć miesięcy.
I te parametry no, może nie są najlepsze, ale tak naprawdę dokładność nie pogorszyła się za bardzo, gdyż na oryginalnym filmie, gdzie serwisuję i na, naprawiam ten, ten zegarek, to tam było osiem sekund na dobę. Natomiast jeżeli chodzi o amplitudę balansu, to wtedy to było dwieście pięćdziesiąt. Udało mi się poprawić tą amplitudę przez no jeszcze raz dokładniejsze wyczyszczenie elementów przekładni chodu. Bit error, czyli błąd balansu, jest w normie. Tutaj można by było ewentualnie jeszcze troszkę powalczyć może o lepszą dokładność, tak żeby tych sekund dodawał mniej na dobę. Zastosowany w tym zegarku mechanizm to jest naprawdę, naprawdę coś, coś wspaniałego. Jest to mechanizm in-house, produkowany przez Girard-Perregaux. Niezwykle cienka konstrukcja. Girard-Perregaux ten mechanizm wykorzystuje także do budowy swoich chronografów, czyli te chronografy, one od strony dekla wyglądają podobnie, natomiast Girard-Perregaux moduł chronografu nakłada pomiędzy tarczą a mechanizmem, znajduje się wtedy taki moduł chronografu. Każdy tutaj zegarek wyprodukowany przez Girard-Perregaux ma swój unikalny numer. Jak widzicie, te numery są niskie. No, nie są to zegarki produkowane w tysiącach czy setkach tysięcy egzemplarzy. Raczej to jest mniejsza produkcja na rok. Naprawdę pięknie zdobiony mechanizm różnymi rodzajami szlifów. Pięknie też jest wygra-, wygrawerowana tutaj nazwa fabryki oraz typ mechanizmu. Ciekawie rozwiązane jest także mocowanie wahnika. Jeśli chodzi o częstotliwość pracy balansu, no to tutaj ten, ten mechanizm nie odbiega od, od innych. On ma dwadzieścia osiem osiemset półwahnięć na godzinę, natomiast wyróżnia go na pewno no, kunszt i piękno wykonania i dokładność i precyzja.
Podsumowując zakup na aukcji tego zegarka, to dodatkowo zapłaciłem około tysiąc złotych za części. Częściowo była to moja wina, bo zakupiłem nieprawidłową. Już abstrahując od tego, no to jeszcze oczywiście tutaj mamy koszty serwisu. Oczywiście są zegarmistrzowie i serwisanci tacy, którzy wykonają to także w Polsce. Natomiast pozyskanie części, jeśli nie jest się certyfikowanym przedstawicielem, dla nich także może być wyzwaniem.
I ostatni z zegarków, także zakupiony na aukcji, ale już to nie był eBay, tylko Satabiki. Ten zegarek Przyjechał do mnie z Hiszpanii. Także miał być całkowicie sprawny. Jest to ciekawa konstrukcja, <laughs> chociaż tutaj zdania są podzielone. Jest to Tag Heuer z mechanizmem tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. Tag Heuer reklamował ten mechanizm jako mechanizm całkowicie in-house. No, okazało się, że szybko entuzjaści zegarków zauważyli, że ten mechanizm przypomina bardzo jeden z chronografów Seiko. No i firma Tag Heuer w którymś momencie musiała się wytłumaczyć z tego i przyznali, że po prostu kupili patenty na produkcję tego mechanizmu. Natomiast mechanizm jest całkowicie produkowany w Szwajcarii. Tag Heuer zmodyfikował tutaj w stosunku do oryginalnego projektu Seiko wiele elementów. Płyta mechanizmu jest całkowicie przemodelowana. Inny rodzaj zabezpieczenia koła balansowego zastosowano. No, ale oczywiście podobieństwo jest, jest jednak widoczne. Jest także inna grubość, wysokość samego mechanizmu niż w projekcie Seiko. Poza tym w porównaniu do, do zegarków Seiko, no zdecydowanie według mnie lepiej wyeksponowany jest ten mechanizm od strony dekla niż robiło to Seiko. No właśnie i w związku z tym, że jest to jednak ciekawy mechanizm, bo on powiedzmy nie jest w pełni in-house, natomiast tutaj Tag Heuer zarówno historycznie, jeżeli chodzi o konstrukcję chronografu, jak i, jak i modyfikacje współczesne, no jednak sporo zmienił. Wiecie, to nie jest tylko wygrawerowanie na deklu, na, na rotorze nazwy fabryki. Naprawdę tutaj było sporo zmian, ale jednak jest to patent zakupiony. W związku z tym mi się wydało ciekawe, żeby mieć taki zegarek w kolekcji i kupiłem go jako w pełni sprawny. Natomiast szybko zauważyłem, że on, no po pierwsze, zatrzymywał się. Zatrzymywał się po dziesięciu sekundach, nieraz po dwóch minutach i sprawdziłem go, jak on dokładnie chodzi. No i okazało się, że jest zupełnie poza skalą. Tak poza skalą, że nie przypomina to w ogóle zegarek mechaniczny. No stwierdziłem, dobra, no być może wystarczy po prostu wykonać czyszczenie. Dodam tylko, że czyszczenie takiego zegarka przez Tag Heuera, no to jest minimum siedemset pięćdziesiąt euro i oczywiście czas oczekiwania, pewnie jeśli nie są potrzebne także części. Jeśli wysyłaliście któryś z tych zegarków, które, o których dziś opowiadam, do serwisu w Szwajcarii, to dajcie, dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawy, jakie były te realne ceny oraz czasy oczekiwania w waszym przypadku.
No ja się oczywiście zdecydowałem na <laughs> wykonanie czyszczenia samodzielnie. Jest to skomplikowany mechanizm, ale stwierdziłem, dobra, powinienem dać radę. Natomiast szybko zauważyłem to, czego nie zauważyłem w momencie zakupu, że brakuje jednej istotnej części po prostu w tym zegarku. I to jest trzeci z zegarków kupiony na aukcji przez internet, całkowicie sprawnych, w którym, który nie mógł się zepsuć po drodze, gdyż fizycznie brakowało w nim części i po prostu na pewno niedobrze także działał w tym przypadku w Hiszpanii. No a więc czego tutaj brakowało? W momencie jak wyjąłem mechanizm z koperty, zauważyłem, że
Coś jest nie tak z łożyskiem koła balansowego. Łożysko koła balansowego znajduje się pod tym rubinowym kamykiem tutaj w centrum koła balansowego. A przynajmniej powinno się znajdować, no bo odkryłem, że po prostu tego łożyska w ogóle tam nie było.
Jeszcze pozwólcie, że może dokładnie pokażę Wam, o czym my tutaj mówimy, o którym elemencie. To jest to łożysko właśnie. W tym momencie je wyciągnąłem i znajduje się na gumie. Łożysko składa się z dwóch części, pokrywki, no i samego, samego łożyska. Jak to położę na stole, no jest to naprawdę mała rzecz. Samo łożysko spadło na matę, natomiast to, co znajdowało się w zegarku, który kupiłem, nie zawierało łożyska, tylko tą po prostu nakładkę, która osłaniała oś balansu, co prawda, no ale nie spełniała roli łożyska. Dlatego się zatrzymywał zegarek. Dlaczego w ogóle ten, ten zegarek działał? Dlatego, że płyta, na której umieszczone jest łożysko, ono posiada otworek, przez które przechodzi oś koła balansu. W momencie, kiedy ten krążek, który widzimy tutaj, był założony, no to tak naprawdę to koło balansowe mogło pracować, aczkolwiek miało duży luz, w związku z tym, że fizycznie nie znajdowało się łożysko w płycie koła balansowego. No i po prostu latało. W zależności jak ten kamień zewnętrzny ułożył się, to raz to koło działało lepiej, raz gorzej, ale na pewno nie mogło działać za długo dobrze. Oczywiście jak sprawdziłem w eBayu, no to części zupełnie nie ma. To zupełnie, zupełnie. Można kupić tylko na eBayu było wtedy jeden kompletny mechanizm tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem Tag Heuera. Oczywiście można było też kupić Seiko.
Natomiast no, raczej większość części nie jest wymienialna pomiędzy tymi mechanizmami. Być może jakieś są wymienialne, ale w związku z tym, że tych modyfikacji było tyle, no to wiecie, bez specyfikacji, znajomości tych wszystkich serwisowych niuansów, to by było trudno podjąć decyzję, a zresztą jaką decyzję, jak i tak nic nie mogłem kupić. W związku z tym stwierdziłem, no dobra, ale no jest to łożysko. W związku z tym być może będzie pasowało do innego zegarka.
Z tego małego mechanizmu pozyskałem łożysko,
które znajdowało się w tym miejscu, w komorze na łożysko. No i założyłem do tag Heuera. I to jest właśnie ten element, którego brakowało. Widać nawet taką dziurkę, przez którą przechodzi oś balansu. Oczywiście to nie jest oryginalny mechanizm tag Heuera ani Seiko, natomiast no po prostu nic lepszego nie posiadam, a nie chcę uszkadzać działającego zegarka Seiko. Natomiast no, wyjątkowo dobrze pasuje to łożysko. Parametry chodu pokazują jednak, że nie jest aż tak idealnie. Natomiast patrząc na drgania samego koła balansowego, no to, to mieści się w normie, jeżeli chodzi jak to koło pracuje. Natomiast parametry chodu pokazują jednak, że tutaj mogłoby być lepiej. Być może to jest kwestia regulacji. Nie sprawdzałem tego jeszcze, ale być może właśnie samego łożyska.
Drugie łożysko z mechanizmu dawcy chowam, no bo wiecie, nigdy nie wiadomo co kiedy się przyda.
Jeszcze pokrywka. Ale potem jak założyłem do tego tag Heuera to łożysko, no to on po prostu ożył. Już od razu zauważyłem, że koło balansowe zaczęło pracować poprawnie. No i sprawdziłem, jaka jest dokładność tego mechanizmu.
Oczywiście parametry powinny być odrobinę lepsze, natomiast one tak naprawdę już mieszczą się w normie.
A więc czy ja Was tutaj zniechęcam do tego, żeby kupować na aukcjach internetowych zegarki? Otóż nie zniechęcam, ale jednak istotne jest, jakie, jaki background, jaką historię ma sprzedawca, ile ma pozytywnych komentarzy, ile ma negatywnych. Zauważyłem, że często no, poziom powiedzmy dziewięćdziesiąt procent pozytywnych komentarzy to może być mało. Musicie zwrócić uwagę, bo w jednym portalu może to być ok, a w drugim już absolutnie to może świadczyć o tym, że coś jest nie tak.
Oczywiście nieraz te negatywne komentarze mogą być może wynikać z, z wpływu konkurencji, jakichś tam wzajemnych potyczek. Natomiast no, te, te przykłady, które Wam dziś pokazałem, no to jednak ci sprzedawcy, oni nie mieli dziewięćdziesięciu dziewięciu albo stu procent pozytywnych komentarzy, a, a zdarzają się tacy sprzedawcy, którzy mają. Oni mieli bardzo przyzwoite ratingi, ale jednak tam w komentarzach jakieś takie podobne sytuacje, które mnie spotkały, można było wyczytać. I to nie znaczy, że zawsze się tak trafi, bo ja w przypadku jednego, a może nawet dwóch tych sprzedawców, to nie jest pierwszy raz, kiedy od nich kupowałem. Oczywiście dla nich jestem anonimowy, ale ja pamiętam, od kogo, od kogo kupowałem i za tym innym razem wszystko było ok. Także też nie jestem na sto procent pewien, czy wiecie, czy ten zwracanie uwagi na rating, na komentarze, to jest gwarancja tutaj sukcesu i powodzenia, ale jednak no na pewno warto.
Zwróćcie uwagę, że wszystkie te trzy zegarki posiadają także dość nietypowy mechanizm. Prostsze w serwisie byłyby na przykład chronografy na platformie siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt albo E T A dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dwa. Zauważyłem, że bardziej nietypowy mechanizm zwiększa prawdopodobieństwo wtopy podczas licytacji. Dlaczego tak się dzieje? No pewnie dlatego, że nietypowe mechanizmy, nietypowe zegarki trudniej jest po prostu serwisować. Części wszędzie są droższe i wszędzie są trudniej dostępne. No dobrze, w tym odcinku to tyle. Może pozwolę sobie jeszcze zachęcić widzów do subskrypcji kanału, jeśli ten materiał się podobał. I do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!